W Rewie wystartował King of the Bay, wielki festiwal sportów wodnych. Windsurfing, kitesurfing i emocjonujące wyścigi na Zatoce Puckiej przyciągnęły tłumy zawodników i fanów.
Rewa po raz drugi gości Międzynarodowy Festiwal Sportów Wodnych King of the Bay. Nad Zatokę Pucką przybyli zawodnicy uprawiający windsurfing, kitesurfing i różne odmiany surfingu na foilu. To największe takie wydarzenie w regionie, organizowane w gminie Kosakowo.
Tym razem ta edycja, można powiedzieć, odbywa się w zupełnie innych warunkach niż w zeszłym roku, kiedy spotykaliśmy się po raz pierwszy w Rewie właśnie w maju zeszłego roku. Dzisiaj mamy niesamowicie silny wiatr, tak więc myślę, że biorąc pod uwagę, że dwa żywioły są potrzebne do uprawiania sportów wodnych, czyli właśnie wiatr i woda, to tylko może cieszyć, ale oczywiście dla zawodników, którzy będą startowali w windsurfingu, kitesurfingu, foilu czy na supach, wiadomo, bezpieczeństwo jest najważniejsze, tak więc właśnie odbywa się też odprawa tuż przed startem właśnie na Zatoce Puckiej, Zatoce Gdańskiej. Zawodnicy są instruowani w kwestiach bezpieczeństwa.
Rewa mimo kameralnej skali miejscowości staje się prawdziwą stolicą wodnych emocji w ten weekend.
Wiemy, że jeżeli chodzi o takie warunki do uprawiania kitesurfingu, e, słyszałam od profesjonalistów właśnie, że Rewa to jest tym drugim najlepszym miejscem do uprawiania właśnie tego sportu po Lazurowym Wybrzeżu. Więc jakby Rewa, e, można powiedzieć, mała miejscowość z punktu widzenia liczby mieszkańców, ale jest to rzeczywiście stolica sportów wodnych, można powiedzieć bezsprzecznie dzisiaj w Europie. E, wszyscy sportowcy, którzy uprawiają windsurfing, kitesurfing czy foil, e, patrzą właśnie na Rewę i będą obserwowali te czterodniowe zmagania.
To jest absolutnie idealne miejsce do tego, żeby zorganizować festiwal sportów wodnych, bo są warunki do wszystkich sportów wodnych i przy każdym kierunku wiatru, fali, przy każdym możliwym prądzie, przy każdej możliwej pogodzie możemy tutaj zrobić wyścigi, warsztaty.
Impreza łączy amatorów i profesjonalistów w emocjonującej rywalizacji na wodzie. Zawodnicy ścigają się między innymi na deskach S U P oraz w widowiskowych skokach kite.
Pływamy na windsurfingu, kitesurfingu, wingfoilu, e, pump foilu, e-foilu, parawingu, skimboardzie. E, pewnie coś pomijam, ale to jest naprawdę kociołek panoramiksa sportów wodnych.
W programie znalazły się długodystansowe wyścigi, zawody e-foil i kultowy konkurs Kite Big Air, a towarzyszą temu pokazy, warsztaty i strefa expo ze sprzętem dla wszystkich uczestników festiwalu. Do Rewy, jak zaznaczył organizator festiwalu, zjechało aż czterystu trzydziestu zawodników z dziesięciu krajów.
Świetna frekwencja, wysprzedaliśmy to, co założyliśmy, to wysprzedaliśmy pewnie. Gdyby chciało, gdybyśmy mogli wpisać więcej osób, to byśmy wpisali, ale ze względów logistycznych, pragmatycznych i ze względów bezpieczeństwa po prostu nie mogliśmy. E, także w przyszłym roku myślę, że łamiemy barierę pięciuset.
Festiwal King of the Bay wystartował w czwartek i potrwa aż do niedzieli.